Wiemy o tym, że mamy 150 miliardów deficytu. To dla mnie, jako dla prezydenta Polski, jest to jasny sygnał alarmowy, że coś jest nie tak. Oczywiście najbardziej alarmujące są problemy w dochodach z podatków i wielomiliardowe dziury w dochodach z VAT, CIT i akcyzy. I chcę być precyzyjny. VAT 35 miliardów złotych, akcyza 5,5 miliarda złotych, CIT 4,5 miliardów złotych, to daje 45 miliardów złotych.
Jesteśmy na granicy i pilnujemy tej granicy, aby nie przekroczyć przesadnie ryzyka, jeśli chodzi o dług, deficyt. I w tym samym czasie mamy rekordowy wzrost, rekordowo niską inflację, rekordowo niskie bezrobocie. I z tego z całą pewnością mamy powód być dumni.
Pan premier dotknął wielu aspektów, no ale nie odniósł się do 150 miliardów. To będzie pewnie okazja i pan minister będzie o tym mówił na naszym spotkaniu. No, to są realne, no, pan premier o wielu rzeczach powiedział, ale no też są konkretne, twarde, statystyczne dane.
Mogę, ale...
No 150 miliardów rozumiem, że nikt nie kwestionuje. Luki na poziomie 45 miliardów chyba też nie.